Panie Jezu, Ty, który znasz najgłębsze ścieżki ludzkiej duszy, dziś staję przed Tobą z otwartym i szczerym sercem. Naucz mnie, Panie, przyjmować przebaczenie. Ale nie tylko Twoje przebaczenie, naucz mnie przebaczać samemu sobie. Ile razy obwiniałem się za błędy, które już Tobie oddałem. Ile razy żyłem przeszłością, jakby wczoraj miało definiować to, kim jestem dzisiaj. Ale Ty wołasz mnie do teraz. Wołasz mnie, bym żył teraźniejszością z mądrością, bez szaleństwa, bez pośpiechu, ale z świadomością, że każda chwila to dar z nieba. I to właśnie teraz pragnę się uczyć. Uczyć się z tego, co przeżyłem, z tego, co bolało, z tego, co utraciłem i czego już nie mogę zmienić. Uznaję, że zgrzeszyłem, ale wiem, że w Tobie jest przebaczenie, które uzdrawia, które odbudowuje, które odnawia. Jeśli czujesz to w sercu, napisz teraz w komentarzu Amen. Jezu, daj mi siłę, by iść naprzód z oczami zwróconymi ku przyszłości, ale stopami mocno stąpającymi po teraźniejszości. Naucz mnie kochać bez lęku, zaczynać od nowa bez wstydu, wierzyć nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się milczeniem. Ufność pokładam w Tobie. Uznaję moje grzechy. I mimo, że niosę w sobie słabości, wiem, że jestem przez Ciebie kochany. Dziś wybieram żyć inaczej. Z wiarą, z prawdą, z odwagą. Bo wierzyć w Boga to wybierać życie z nadzieją, a ja wybieram nadzieję. Amen.